Cześć, <clears throat> dziś pokażę Wam, jak łatwo zrobić konewkę, taką właściwie pseudokonewkę do podlewania bonsai. Mam na myśli bardziej małe roślinki w małych pojemnikach, jak na przykład ten cytrusik, który jest w denku od butelki po piwie. Wymyśliłem taki sposób, ponieważ okazuje się, że podlewając czy próbując podlewać taką roślinę w tak małym pojemniku zwykłą butelką po wodzie mineralnej chociażby, czy jakąkolwiek inną konewką, najczęściej okazywało się, że przelewam, wlewam część wody, jest to zbyt duży strumień wody i woda wypływa bokiem, robiąc plamę na parapecie ku rozpaczy mojej żony chociażby. W związku z tym stwierdziłem, że potrzebuję czegoś bardziej dokładnego, dozującego wodę w mniejszych ilościach i wpadłem na pomysł, który bazuje właściwie na zasadzie podobnej do pracy ssaka szpitalnego bądź innych takich urządzeń. Mam na myśli taką konewkę stworzoną z butelki plastikowej po wodzie i właściwie dwóch fragmentów, dwóch kawałków wężyka akwarystycznego. Co jest istotne, mamy zwykłą butelkę po napoju owocowym z szerokim kapslem. Butelka ma około 300 ml pojemności, właściwie pojemność nie ma znaczenia. Istotne jest to, że jest pierwszy przewód, pierwszy wężyk, który łączy usta obsługującego z wnętrzem butelki. On jest krótki, czyli on dosięga właściwie tylko parę centymetrów za kapsel. I jest drugi wężyk, dłuższy znacznie, który musi sięgać do dna butelki, ponieważ ten wężyk będzie prowadził wodę z dna butelki do naszej rośliny. Zasada działania jest bardzo prosta. Po prostu dmuchając w wężyk krótszy powodujemy, że wzrasta ciśnienie powietrza, gazu w środku. Ten z kolei wypycha płyn i płyn jest tłoczony wężykiem dłuższym do rośliny. Zademonstruję, sprawa jest bardzo prosta i skuteczna, ponieważ zaraz sami zobaczycie, że wcale nie jest tak trudno taką roślinkę podlać. Jednocześnie strumień wody jest tak niewielki, delikatny i tak dozowalny, że nie grozi nam wylanie takiej ilości wody, czy większej ilości wody poza pojemnik. Dmucham w tej chwili. Jak widzicie, w każdej chwili mogę przestać. Jeżeli się przelewa, przestaję dmuchać. Woda się wchłania, wsiąka w glebę.
Wszystko działa, można po trochu, można więcej, zależy od tego, ile tej wody chcemy uzyskać. Co więcej, zdarzyło mi się nawet używać tej konewki przy takim właściwie kubku ceramicznym, w którym posadziłem jeszcze więcej cytrusów wyhodowanych z pestki i tam z kolei przelałem wodę. Nie było odpływu, tej wody było zbyt dużo, więc ten system działa też w drugą stronę. Można odessać, zasysając powietrze wężykiem zwrotnym, można odessać tym wężykiem roboczym jakby nadmiar wody i on wtedy wpływa też do pojemnika z wodą, a wy wciągacie tylko i wyłącznie powietrze, które jest w butelce. Także nie ma ryzyka, że zachłyśniemy się czy zaciągniemy płyn z doniczki. Więc jeszcze raz tylko pokażę, sprawa bardzo prosta. Dmuchamy i w niewielkiej ilości możemy wtłaczać. Może jeszcze pokażę, jak wykonać te otwory w kapslu, żeby były szczelne. To też nie jest nic trudnego. Odsunę naszą roślinę oraz konewkę. Mamy kapsel plastikowy, najprostszy od wody mineralnej. Wstępny otwór wykonuję zwykłym gwoździem. Wbijam gwóźdź w kapsel, czy właściwie przebijam go. Następnie poszerzam tak, żeby dopasować go do szerokości wężyka, którego będę używał. Bo jak widzimy, ten wężyk się w tej chwili nie zmieści, jest za wąska, za mała średnica. Wystarczy zwykły metalowy długopis, najlepiej metalowy, żeby wytrzymał. I tym metalowym długopisem poszerzamy otwór. Stopniowo oczywiście, żeby, tu jeszcze jest za mały, stopniowo, żeby nie przegiąć. A chodzi nam o to, żeby ten otwór był po prostu szczelny. I w tym momencie mamy idealnie dopasowany otwór do wężyka. Jest on z pewnością szczelny dla gazów, co widzieliście w przypadku mojej konewki. Więc zachęcam, jeżeli ktoś lubi trzymać, tak jak ja, rośliny w małych pojemnikach, bardzo fajny pomysł. Wystarczy butelka, paręnaście, parędziesiąt centymetrów wężyka akwarystycznego i mamy gotową taką konewkę do bonsai. Dziękuję.